Cześć! Ja jestem Primax, to kolejny odcinek na moim kanale, a dzisiaj gram w The Normal Disaster Survival w Roblox, tak, The Normal... A, stąd można spać, zapomniałam. The Normal Disaster Survival, tak to się na pewno nazywa, e, Natural, a nie The Normal. Natural Disaster Survival i to jest chyba trzeci z tego odcinek, nie, drugi. Tak, i to jest drugi odcinek z tej gry, więc jak Wam się spodoba, zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję. Dzisiaj nie nagrywam z kuzynem, bo dosyć często są filmy z kuzynem. Napiszcie w komentarzu, czy chcecie więcej filmów z kuzynem, bo jakoś mniej lajków jest pod filmami z kuzynem. I teraz mamy mapkę szkoła i ja bym poszedł na górę, na pewno, jakby było flash flood, czyli oczywiście to, że się podnosi poziom wody. No i to jest bardzo niebezpieczna katastrofa. Naprawdę nienawidzę tej katastrofy, to jest moja znienawidzona. A, tam są schody, dobra. Więc, no, tylko że mi strasznie się coś laguje kamerka. Strasznie jakby patrz, że, patrzcie, że tak puszczam, ale i tak jedzie. I napiszcie też w komentarzu, czy chcielibyście odcinek z Roblox, z kempinga. Ostatnio nie nagrywam Minecraft, bo jakby Minecraft nie jest aż taki mega, mega fajny, taki... Znaczy, gorszy od Roblox dla mnie się go nagrywa. No patrzcie, co mi się dzieje z kamerą, sama się tak odsuwa. Ja muszę wiedzieć, co się z tym dzieje. Bo to jest coś dziwnego. E, disaster... O nie, wulkan. E, kamera sensitive. Sensitive. Więc ja bym sobie tak gdzieś dał. Co to w ogóle zmienia? Nie wiem, im jest wyżej, to co to zmienia? A, że właśnie tak się robi. No to ja chcę, by to było totalnie na sucho, więc chcę tak. O ja cię... Ech! Nie, kamera się za trudno odsuwa. Jeszcze mam jakiś dziwny pasek. Jakiś mem. Jakiś coś. E... Czemu się psuje szkoła? Nie wiem. Ale mam jakiś dziwny pasek. Dobra, nie przejmujmy się tym. Ale powinienem się przejmować, bo z tą kamerą się nagrywać nie da. O dobra, opanowałem już ją. Ej, klocki lawy. No, trzeba, muszę się skryć w jakimś mega bezpiecznym miejscu. W klasie. Zbytnio nie ma sufitu, więc no, pod dachem. O, tutaj jest idealne chyba miejsce, albo w klozecie. Tak, w klozetce. W klozecie nikt mi nic nie zrobi. Szybko do... O dobra, jestem przy kiblu. I tu się czuję bezpiecznie. Co mi się dzieje z kamerą? Co to jest to? To się na pewno coś dzieje z tym rec. Czy co się dzieje? Settings.
Nie wiem. Nie wiem, co się dzieje. Full screen. E, graphic mode. Automatic. Stats. A, to pewnie przez to, no. No i teraz powinna być normalna kamerka. Tak, jest normalna. Jej, nareszcie. Nareszcie się udało, tylko że strasznie jakaś szybka się mi trafiła. O, no i jest fajna. Dobra, na początku chyba pójdę sobie tu na dach. Wiecie, bo się dosyć czuję bezpiecznie, bo na takie mega wysokie właśnie jak tamte się nie opłaca, bo będzie jeszcze jakiś deszcz meteorytów i to zrzuci i spadną z wysokości. Tylko że tutaj nie ma dachu. I to jest też trochę problem, muszę przyznać. O, tamto miejsce to też jest w sumie dosyć dobre, ale mi się wydaje, że dach to idealne. Ale jak będzie deszcz meteorytów, bo na tej mapie jest też często. No i właśnie mówię. Ała! Właśnie mówię, że mógłby być deszcz meteorytów. I właśnie tego się trochę bałem. <laughs> Więc idziemy może tutaj. Tu może przetrwamy. Nie mam pewności, ale może i przetrwamy. Ej, ja w tym siedziałem. Siedzę w aucie. Tu mi się na bank nic nie stanie. O nie, siedzę z jakimś olbrzymem. Tym można jeździć. I czemu ja tym nie kieruję, tylko ten żul? Ten żul. Panie... Proszę pana, bo ja za chwilę zginę. <laughs> Już mam pół H P. Przez tego dziada, bo on mnie jakimś dziwnym czymś. I kolejny odcinek z, z Roblox, jak będzie tylko ze mną, bez Adama. Możecie pisać, co mam nagrać z Adamem. Ja bym chętnie nagrał albo The Flosh, The Flood is Lava, albo jak... Obby to raczej nie, bo Adam jest dość słaby w obby. Hmm. Albo chyba Rajskie Wyspy z Adamem. No, Rajskie Wyspy, bo z nim, z Adamem Rajskie Wyspy są naprawdę fajne. Nawet stamtąd obrażenia dostałem, tylko tutaj nie piszę, kto jest, kto żyje, a kto nie. Nie wiem, ile jest ludzi, ale widzę, że dość mało. O nie, ten dach już ledwo co stoi. Dobra, wiecie, ja pójdę chyba do sklepu. Chyba że mnie teraz piorun trzaśnie. Znaczy, nie piorun, tylko meteor. No, dobra, tutaj jest, czuję się... No, bardzo dużo. Wojtek Piotruś jakiś, ja też jestem Wojtek. Mm. Ja się nazywam tak, więc jak chcecie mnie spotkać, to nazywam się Primax YouTube. Możecie też dodać do friendsów, ja chętnie dodam widzów. Tak, właśnie tutaj, gdzie mam mychę. Się nazywam. Więc dobra, tutaj da się chyba zmienić też skiny. Nie, da się zabrać balon.
Archpad. Ja... No to jest za Robuxy. To nie dziękuję. Ja wiem! Kiedyś jak już nagrywaliśmy to, no to tutaj trzeba było wejść na to. Na tą dziwną obręcz. I w sumie to większość ludzi tu wchodzi. Chyba że jeszcze nagram Piggy. Byłoby śmiesznie, bank. <laughs> Na pewno by było śmiesznie. Dobra. Na razie nie ma jeszcze katastrofy. Ej! Zrzucił mnie prawie ten Alex Max. Ten Alex Max jest niebezpieczny. Ja stoję na jego głowie i się czuję bezpiecznie. Nie! Hop! Zrzucę tego. To jest mój challenge, muszę go zrzucić, tylko on jest byczy dość. On jest jakiś duży. Tom. Tyk, to jest nowy challenge. Thunderstorm? Co to robiło w ogóle? A, pioruny. O ja cię, jak to walnie w to, to to się załamie i będzie klops. Hop, hop. A. Ja ciągle jak nagrywam, to czuję się, jakbym nie nagrywał. O szlak! O nie! Ej, to jest najbezpieczniejsze miejsce. Ile tu jest ludzi? <laughs> W budce. Na jakieś lody. Na bank. Na pewno na jakieś lody. Choć to jest jakiś park. Wow, jak wygląda mapa. O nie! Walło prosto w naszą budę. Może też kemping nagram. No fajnie by było, bo to jest fajna. Dobra, ja wychodzę na hardcora. Co, jak mnie trafi piorun, to co z tego? Mam to gdzieś. E, pamiętajcie widzowie, nie stójcie pod drzewami, jak jest burza. Ale w Robloxie to chyba możecie. What? Pomnik jakiegoś gościa. Chyba Henryka Jana czwartego, jakiegoś Szczękoduży. Tak, to jest pomnik Szczękodużego. Napiszcie w ogóle w komentarzach. Oj. <laughs> Napiszcie w komentarzach znicz dla Henryka czwartego Dużego. To przypnę wam serce, bo <laughs> właśnie od... No, nie przeżył. Tu w ogóle to lata. A, dobra. Zuzka widzę, że przetrwała i Ewiondumwie. Ewioduwie też przetrwał, więc dobra. My czekamy na kolejną rundkę. Mam nadzieję, że będzie jakaś fajna mapa i dosyć bezpieczna katastrofa, bo nie chciałbym przetrwać jakichś niebezpiecznych, bo to jest niebezpieczne. No, raczej. Jump off. Za... Happy Home. Nie znam tej mapy, bo ja nie wszystkie znam dokładnie. Happy Home? Nie znam tej mapy.
Heh. Nie znam jej. Pierwszy raz ją szczerze widzę, bo chyba był update do tej gry. Hide and Seeka moglibyśmy też trzeba grać w sumie. Tu jest balkon, ja to wiem. Nie, tu nie ma tym razem. Myślałam, że jest balkon, ale nie mam. A, bo to jest inna gra. Mi chodziło o inną grę w ogóle. Dobra. Mm. W ogóle mam na telefonie mini dash. Ludzie idą na dach. Dobra, ja też. Ja też pójdę na dach, posłucham się ludzi, bo ludzie się mogą bardziej znać od tego ode mnie. Więc no, ja pójdę na dach. Do kominu można wpaść, ale ja chyba zginę, jak wpadnę do kominu. No i meteor, meteor shower. Deszcz meteorytów. Au! Nie, spadłem z wysokości. Więc czekamy na kolejną rundkę, bo nie macie w sumie co oglądać, jak czekam, w-, jak jestem w lobby. Więc czekamy na kolejną rundkę. Okej, już jestem po... I no i przetrwało bardzo dużo ludzi, bo jest bardzo dużo ludzi na serwie. No i niestety ja nie przetrwałem. No, może następnym razem się uda, ale bonus! Patrzcie, pod, po tej rundce może nawet pójdziemy na inne Natural Disaster, gdzie są inne mapy. Co wy o tym sądzicie? To będzie ostatnia rundka z tej mapy jakby. I kolejną Lucky Mart. O nie, ja wiem, co to jest. I tam jest najczęściej albo Flash Flood, albo deszcz meteorytów. Ała. Albo... Nie, zimne miejsce tutaj nie ma. To dobrze, więc dobra. Gdzie ja bym się mógł kryć? Flasha Floota się boję, wiecie. Więc ja pójdę sobie na market, bo wiem, gdzie to jest. Kolejny odcinek z kuzynem może być w sumie... Może The Flash in La, The Flash in La. Albo z Natural Disaster Survival. Czyli właśnie z tego. Albo schowanego. Z Jaila to już raczej nie. Bo z Jaila nie są aż takie mega fajne. I wpadajcie w ogóle albo dzisiaj, ale prawdopodobnie jutro na kanał Wojtek versus, bo tsunami! Jak najwyżej musimy iść. No i jesteśmy jak najwyżej. Może nas nie dosięgnie, więc ja wejdę na tego robota. Nie no, dobra. I wpadajcie na kanał właśnie Wojtek versus albo jutro, albo pojutrze, albo dziś nawet. Na odcinek z testu bardzo kwaśnych cukierków. Ona nas przecież dosięgnie, to... Ona nas dosięgnie, a bank! Szybko każdy walczy o przetrwanie. Muszę być na głowach. Na głowach. Ludzi by przetrwać, bo inaczej tsunami mnie porwie. O, szlak! To nie jest odpowiednia mapa na tsunami, wiecie. Mi się tak wydaje. Bo... A nie, przetrwamy to. To nawet na dachu można by było przetrwać. A to łatwe to jest. Ła!
O, łaj! O, dużo ludzi zginęło, bo no, dosyć mało ludzi może przetrwać. Ale dobra, jesteśmy już po... No, wyczyściło to sklep. Konkretnie. Tak konkretnie to wyczyściło sklepik. No, nic z niego nie pozostało. Oprócz rury wydechowej. Ja bym tam chciał. W ogóle w Roblox Jailbreak jestem o wiele lepszy, więc jak chcielibyście odcinek, jak sam nagrywam Roblox Jailbreak, to no, napiszcie o tym w komentarzu, to ja na pewno nagram. Mm, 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 mm. Dobra. I teraz będziemy grać na tym nowym trybie! Tak, będziemy grać na tym nowym trybie. No bo w sumie, czemu by nie? Jak to jest, są nowe mapy, no to więcej odwiedzania. Więc dobra, idziemy. Y, mm, mm. Nie. Szybko wyjdź, Wojtek, z tego serwera, zanim cię dopadnie inna mapa. Uwaga, klikamy, bum! Co się stanie? Nie, to jest za Robuxy. Pff. Ja myślałem, że to nie jest za Robuxy. Launch Land. Ja się dowiedziałem kiedyś od mister Torpedzi, że da się odlecieć rakietą. No, muszę przyznać, nie wiedziałem o tym, bo myślałem kiedyś z Michałem, jak w to grałem. Grę nie mógłbym też nagrać. Da się odlecieć. I wtedy się ginie. E, odlatujemy. A! E, dobra, to ostatni moment, by się wycofać. Nie, ja muszę wam to widzowie pokazać. Jak odlecimy może rakietą. Ale w sumie to... A nie! Zginąłem, co? Est Craig! Ej, to jest jakieś coś... Co to odlatuje? Widzowie, musicie to zobaczyć. E, nie opłacało nam się tam być. Po prostu odleciało gdzieś. Trzęsienie ziemi! Na trzęsienie ziemi najbardziej się opłaca być na tym. I może też będą tycoony na tym kanale, bo nie było. No znowu stąd spadłem, myślałem, za... zawsze myślę, że to jest bariera. No ale nie ma. Pff. Nie ma tu bariery, więc muszę uważać. Bronco. Bronco, Bronco. Miał dziś być odcinek z kuzynem, ale niestety Adam ten. I w ogóle ja teraz mini dash mam. Patrzcie, ja gram w mini dash. To, co kiedyś było na kanale, były tylko dwa filmy z tego. No patrzcie. Ja teraz przechodzę poziom, by nie było nudno. O, dobra. Ja mam dosyć ciężki level, tylko wy nawet nie widzicie ekranu. Wy nawet nie widzicie... Au. Piła mnie zabiła. Jakby ktoś się ciekawił. Co mnie zabiło? To jest mega ciężkie. No. Level ten nie należy...
Do najłatwiejszych. Hop, hop, hop. To jest smutne, że wy nic nie widzicie. Się... Ech, jakby ktoś to sobie wyobrażał. Jakby ktoś się zastanawiał, jaki to jest ten level, to to jest taki, gdzie są takie pełno pił i tam w jednym miejscu takie coś z ogniem, na co właśnie weszłem. Nie no, prawie. Dwie osoby tylko przetrwały, wow. Dobra, chciałem sobie pograć, bo było nudno. Ryba i Mati Cornflakes. E, Cornflakes. Jakiś gościu Cornflakes. Cornman. Hy. Napiszcie też w komentarzu Cornman. To też przypnę wam serce. Jaka to jest mapa? Nawet nie wiedziałem. Chyba beach. Nie, rafin, rafinery. Next map. A to jest ta. Ej, to jest nasz challenge. Musimy iść tutaj na to najwyższe miejsce. Tylko boję się, że będzie jakieś trzęsienie ziemi i wtedy to ja na pewno zginę z wysokości. No więc to może się skończyć źle, ale tylko mądrzy nie ryzykują. Nie, no, tylko głupi ryzykują, ale i tam, i tam, i tam. Ja jestem głupi. <laughs> Trochę. Dobra, Adam ma w ogóle robuxy. Dobra, ja idę na wieżę klaunowską. Ja piszę też w ogóle w komentarzu, czy chcecie serię Minecraft Creative, gdzie budujemy miasto na kreatywie, chociaż to jest dosyć nudne. Tak naprawdę. Flash Flood. I idealnie weszłem po prostu, najwyżej. Flash Flood to jest... No, moja... Nienawidzę tej mapy. Flash Flood. Patrzcie, jak mapa się zacznie. Bo ta woda, która jest dookoła, się zacznie podwyższać. I to jest niebezpieczne. Patrzcie, już się podwyższa. A tam jakiś gościu, biedak. Biedaczyzna, patrzcie. Jak umiera. Co z tego leci? What? Jak oni w ogóle... O. To jest, to jest komin. To dlatego z tego leci. To! Flash Flood. Oh, oh my god! Jak to miało? Powiedzcie mi, jak miałem tu przetrwać? I w ogóle na Minecraft Survival zbudowałem kolejne nowe rzeczy. I takie... Zbudowałem takie emoji, jakby dom emoji i dom Crazy Osadnika, który jest z wełny, która jest mega kolorowa. I dom nie ma żadnych survivalów. I takie emoji z językiem też zrobiłem. Takie jakby pixel art, tylko że dom gruby. W sumie nie pixel, ale taki obrazek i szpital. Mm. Więc na kolejnym odcinku z Minecraft Survival się dowiedziecie, dowiedzcie, no, co zbudowałem. To nie wiem, co to jest. Tak, to nie wiem, co to jest Launchland. To jest chyba Launchland, to ja coś kojarzę z tego.
A, to już było. To teraz chyba spróbujemy, spróbuję to przetrwać, bo no, ile razy można zdychać? No, zdechłem dosyć dużo razy. Ta la la la, to la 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 la. Ja nie idę na rakietę. Tym razem, ale zrobię, żeby oni odlecieli. No i gościu zafundował im odlecienie. Odlot. Mm, śwież mi mnie by na to wskoczyć. Co? Eee. Dobra, <laughs> to by już było chyba na tyle, jak chodzi o ten film. Więc no, jak wam się podobał, zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję. Oglądajcie też moje inne filmy. Oczywiście wpadajcie na kanał Wojtek versus, który macie w opisie. Więc dziękuję, że oglądaliście ten odcinek. I ten gościu się żegna. Pa, pa. Wulkanu.